Dzisiaj wpadła mi taka myśl do głowy o tym, jak ważne jest przebaczenie. Jak ważne jest przebaczenie drugiemu człowiekowi, przebaczenie nawet sobie. Na ten temat będę chciał trochę pomówić. Mało osób o tym wie, a powinien jednak wiedzieć każdy, że bez przebaczenia drugiej osobie nie można spodziewać się przebaczenia od Boga, dlatego że nie da się ukryć, że ludzie grzeszą bez przerwy każdego dnia i nie ma w zasadzie ani jednej godziny. Często tak właśnie jest, że ani godziny jednak nie ma, ażeby nie było czegoś, co wymagałoby przebaczenia od Boga. W Ewangelii według Mateusza w szóstym rozdziale, w wersetach od czternastego do piętnastego są takie słowa. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom ich przewinień, to i wasz Ojciec nie przebaczy wam waszych przewinień. I warto się nad tymi słowami bliżej zastanowić, jak ważne jest przebaczenie od Boga. To, że ktoś zawinił przeciwko nam, należy mu oczywiście przebaczyć. No bo jeżeli jemu nie przebaczymy, wtedy nam Bóg nie przebaczy. A nieotrzymanie od Boga przebaczenia jest naprawdę bardzo poważnym problemem, bo nas w końcu może skazać na wieczne oddzielenie od Niego, bo to do tego zmierza. O tym, jak ważne jest przebaczenie, Pan Jezus zobrazował to przypowieścią o złym słudze. Jest ona opisana w Ewangelii Świętego Mateusza w dwudziestym rozdziale. Pewien sługa był winien swojemu panu pieniądze. Były to duże pieniądze i nie był w stanie mu ich oddać. Pan go wezwał, ten nie był w stanie mu tych pieniędzy oddać. Pan chciał go wrzucić do więzienia. Zarzekał się, zarzekał się, przysięgał, że odda wszystko, tylko niech mu da trochę czasu. Pan w swoim miłosierdziu darował mu cały dług i wypuścił go. Ten sługa, wracając do domu, spotkał swojego sługę, który też był mu winien pieniądze, tylko taką o wiele mniejszą ilość. Nakazał mu, ażeby tamten mu je oddał. Tamten nie był w stanie mu je oddać, nie był w stanie mu oddać tych pieniędzy. Prosił o jeszcze troszkę czasu, ale ten nie chciał w ogóle go słuchać, tylko wtrącił go do więzienia. I ludzie, którzy to widzieli, donieśli tamtemu panu, któremu ten pierwszy sługa był winny dużą ilość pieniędzy, i donieśli mu o tym. Pan wezwał tego sługę do siebie i powiedział mu, że darował mu cały dług, bo go bardzo prosił, i czy on nie mógł zrobić tego samego dla swojego sługi? I później Pan cały ten dług mu na powrót nakazał oddać. Także widzimy, dlaczego jest ważne przebaczenie. Pan Jezus to powiedział chociażby w tej przypowieści, że skoro Bóg daruje człowiekowi winy, To dlaczego człowiek nie może innemu człowiekowi darować tego, co tamten uczynił przeciwko niemu? Skoro Bóg przebacza, to jak to może być, że człowiek nie jest w stanie przebaczyć? Czyli, że człowiek jest lepszy od Boga? No tak się może wydawać, w pewnym sensie tak to niby jest, bo ludzie mają wielkie trudności, ażeby przebaczyć drugiemu człowiekowi winy, cokolwiek zrobili. Przecież jest mnóstwo takich sytuacji, takich rzeczy, że ciężko jest drugiemu człowiekowi przebaczyć, ale przebaczenie jest konieczne. Dlatego o tym mówi ta przypowieść i o tym mówi Pan Jezus. Pan Jezus przecież powiedział, że jeżeli człowiek nie przebaczy drugiemu, to Bóg jemu nie przebaczy. Dlatego tak ważne jest przebaczenie. Ono otwiera drogę, ażeby można było prowadzić relacje z Bogiem. Ludzkie przebaczenie. Ktoś komuś przebacza i to przebaczenie bardziej jest potrzebne jemu, aniżeli tej osobie, której przebacza. Dlatego, że przebaczenie od razu anuluje, usuwa z tego człowieka ciężar, usuwa gorycz, usuwa wszelkie negatywne myśli, które są skierowane względem tej osoby, która uprzednio jemu zawiniła. I dlatego przebaczenie jest tak ważne. A przebaczenie otwiera drogę do uzyskania przebaczenia od Boga, a tylko uzyskując od Boga przebaczenie, tylko mając z Nim relację, gdzie już nie ma przeszkód w postaci jakichś ukrytych zamysłów ludzkich, w postaci ukrytych i nieprzebaczonych grzechów między jednym a drugim człowiekiem. I dlatego wtedy, kiedy człowiek ma czystą drogę, a Bóg jemu przebaczy to, co oczywiście zawsze jest coś, co Bóg musi przebaczyć człowiekowi, ażeby odnowić z nim relację, ażeby między Bogiem a człowiekiem była ta dróżka, która pozwoli do odebrania od Boga cudu na przykład. Przecież przebaczenie jest konieczne, ażeby Bóg wysłuchał ludzką modlitwę i odpowiedział na nią. Nieważne jaka by to była modlitwa, ale jeżeli nic nie stoi na przeszkodzie, jak na przykład nieprzebaczenie między człowiekiem a Bogiem, no to wtedy ta relacja się pogłębia, ta relacja, ta relacja jest w stanie się rozwijać. No niestety dla rzymskich katolików, na przykład dla nich, to oni błędnie rozumieją przebaczenie, bo Jezus kiedyś powiedział, kiedy rozsyłał swoich uczniów do posługi, powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, komu grzechy odpuścicie, są im odpuszczone, a komu zatrzymacie, są im zatrzymane. Tutaj księża katolicy błędnie rozumieją te słowa, biorą je za bardzo do siebie, za bardzo starają się trzymać Pana Jezusa za słowo, jednakże Wtedy pogrążają się w kłamstwie. Pan Jezus powiedział swoim uczniom, ażeby wzięli z sobą Ducha Świętego i przebaczali grzechy, ale w imieniu Boga człowiek nie może przebaczać grzechów, przebacza je Duch Święty, bo Duch Święty jest Bogiem. Dzisiaj natomiast jest tak, że każdy, kto jest księdzem, każdy, kto założy koloratkę i jest po sześciu latach nauki w seminarium, później ubiera szaty kapłańskie, to taki człowiek ma rzekomo, będąc namaszczonym, bo tam jeszcze są przeróżne rytuały, które pozwalają w katolickim myśleniu na stanie się kapłanem Boga, mimo że już powtarzałem w niejednym nagraniu, że osobny urząd kapłański to był w Starym Testamencie, a w Nowym Testamencie już nie ma kapłaństwa na taki wzór, bo kapłanami są wszyscy wierzący ludzie. I ci mają nad sobą jednego arcykapłana i jest im Jezus Chrystus. I koniec, kropka, i tak się to zamyka. Kapłani katoliccy jednak stosują kapłaństwo na wzór ze Starego Testamentu, które teraz nie ma żadnej racji bytu, ale w taki właśnie sposób rzekomo posługują. Poza tym, będąc namaszczonym kapłanem, mają moc, żeby odpuszczać ludziom grzechy w imieniu Boga. Tylko że kapłani są ludźmi, tak samo podatnymi na grzech jak inni ludzie. I nie ma człowieka wśród kapłanów nawet, który by nie zgrzeszył w taki czy inny sposób. Pan Jezus to zupełnie inna sprawa, bo jak On sam mówił, Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczać grzechy. Kapłani katoliccy jednak nie są ludźmi bez grzechu, więc takiego prawa nie mają. Po drugie, oni nie znają ludzkich serc, oni nie znają ludzkich myśli, nie wiedzą, co się w człowieku kryje i dlatego nie mają wglądu do tego, czy dany człowiek, który przychodzi po ten konfesjonał i prosi o odpuszczenie grzechów, wyznaje swoje grzechy i kapłani, nie mając wglądu w jego serce, oni w imieniu Boga postępują bluźnierczo wręcz, ale odpuszczają im te grzechy. Spowiedź taka całkowicie jest nieważna, bo Bóg w taki sposób człowiekowi grzechu nie odpuszcza. I tu można powiedzieć, że wielu ludzi po prostu jest nieświadomych. Można by powiedzieć, że to jest nie ich wina, bo nie wiedzą, ale już dawno temu Bóg powiedział i jest to zapisane, że Bóg chce, ażeby każdy nawrócił się i doszedł do poznania prawdy. Teraz ludzie mają Pismo Święte, mają prawo, mają możliwość, ażeby poznać bardziej naturę Boga, bo natura Boga jest jak najbardziej ludziom ukazana w Piśmie Świętym. Jest sześćdziesiąt sześć ksiąg, na stronicach każdej z nich jest cząstka Bożej osoby, Bożego Ducha, Bożego Serca.
Ale ludzie w swojej ignorancji, bądź co bądź, bo ja wiem, że rzymscy katolicy nie mają zwyczaju tego, ażeby czytać Pismo Święte. Wiem, bo jestem tego świadkiem i no, kiedyś byłem tego przykładem. Teraz już się sprawa trochę zmieniła, ale jaki byłem, taki byłem. Katolicy chcą iść na łatwiznę, pójść do kościoła, zrobić swoje, można powiedzieć, odrobić pańszczyznę, tak w cudzysłowie, i pójdą, ksiądz zapuka im w tę ściankę konfesjonału i twierdzi, że oni wtedy mają odpuszczony grzech. Ale nie nazwam tego nawet pobożnym życzeniem, bo jest to po prostu bluźnierstwo, jest to przypisywanie człowiekowi boskich cech. Jest tak w Polsce, szczególnie w Kościele katolickim od bardzo dawna, od setek lat można powiedzieć, ale księża, cały kler katolicki wprowadza człowieka w błąd i sam będąc ślepym przewodnikiem, równie ślepych ludzi, którzy przychodzą do niego, wprowadza w błąd i powoduje to, że przyjdzie dzień, że razem wpadną do doła, z którego nie będzie już można się nawet wydostać. Można tym samym powiedzieć, że katolicy, mimo swojej nieświadomości i w głównej mierze ignorancji, bo mają możliwość czytania Pisma Świętego, mają dostęp do niego. Teraz nie ma tak, że pisma są na liście ksiąg zakazanych i nie da się do nich dostać. Nie, jedyną przeszkodą jest pieniądz, ale dzisiaj Biblię, wszystkie księgi, za które ludzie w średniowieczu oddawali życie, są dzisiaj tak tanie i są dostępne w tylu tłumaczeniach na tyle różnych języków, że każdy ma możliwość uzyskania choć jednego z egzemplarzy. A dzisiaj jest tak wiele ludzi na tyle dobrych, że są w stanie poratować kogoś tą drobną bądź co bądź ilością pieniędzy na zakup takiej Biblii, że już nie ma wytłumaczenia. Na sądzie nikt się nie będzie mógł tłumaczyć, że nie było go stać na Biblię, bo można nawet z gospodarstwa sprzedać kurę i kupić sobie Biblię. A te moje słowa wcale nie powinny być nawet śmieszne dla nikogo, bo każdy ma teraz bardzo łatwy i bardzo prosty dostęp do Pisma Świętego. I to, że postępuje wbrew Bogu, już go nic nie może usprawiedliwić. Ale ja wiem, że katolicy lubią i wolą mieć takie proste ścieżki do Boga, wolą, żeby ktoś za nich myślał, żeby ktoś pokazywał im tę właściwą ścieżkę, mimo że kler katolicki pokazuje im tę ścieżkę taką złudną, bo to nie jest to, czego nauczał Pan Jezus, a to jest najważniejsze, to czego On chciał, czego wciąż chce, bo On przecież się nie zmienia, to jest najważniejsze. A to, że ludzie Boga nie znają, nie chcą Go poznać, to już jest ich wina. I tak samo, jeżeli ktoś idzie do konfesjonału, postępując nawet swojej niewiedzy, to nie ma znaczenia.
Ale domagając się, często jest tak, że nawet ukrywa grzechy, z którymi idzie do konfesjonału, wyzna ich zaledwie kilka i oczekuje, że ksiądz zrobi w powietrzu znak krzyża i odpuka tę drewnianą deskę konfesjonału i facet czy kobieta mają grzechy odpuszczone. Ale to jest takie, można powiedzieć, splunięcie Bogu w twarz i powiedzenie Mu otwarcie: nie, Boże, nie potrzebujemy od Ciebie odpuszczenia grzechów, Ty może wiesz o czymś, co nie chcemy ujawnić, ale ksiądz nam odpuści te grzechy w Twoim imieniu. I to jest takie, przepraszam za słowa, robienie z Boga głupka. A z Boga się nie da zrobić kogoś takiego, nie da się także z Boga naśmiewać i traktować Go jako swojego własnego sługę, bo ludzie, wielu jest takich, że tak Boga traktują, jako kogoś, kto jest na ich życzenie, na ich żądania. A to, no niestety, przyjdzie dzień, że to się na człowieku zemści. Mści się to nieraz już, ale na pewno przyjdzie dzień sądu, dzień rozliczenia, na pewno przyjdzie na ludzkość sprawiedliwość. Jeżeli ktoś ma jeszcze wątpliwości, to ja zachęcam, ażeby popatrzył do Księgi Dziejów Apostolskich. Tam jest historia, kiedy taki Szymon Mag, czy Szymon Czarnoksiężnik, czarownik, przychodzi i chce od apostołów za pieniądze nabyć moc Ducha Świętego, bo widzi, jak apostołowie czynią cuda i chce robić to samo. I za pieniądze chce nabyć tę moc. I zostaje zrugany przez apostoła i apostoł mu mówi, że zgrzeszył przeciwko Bogu, więc teraz niech się nawróci i niech prosi Boga, a może odpuści mu grzech. Także ja już o tym nagrywałem kiedyś, ale powtórzę, że skoro apostoł, który był namaszczony Duchem Świętym, on powiedział, że może Bóg Szymonowi Czarnoksiężnikowi odpuści grzech, jeżeli ten będzie go prosił, a może nie. Więc dlaczego on mu nie odpuścił? Przecież tak samo jak księża katolicy dzisiaj rzekomo są namaszczeni Duchem Świętym, chociaż prawda jest taka, że chyba nie są. I dlaczego oni odpuszczają grzechy w imieniu Boga, a apostoł był tym duchem namaszczony, ale nie chciał odpuścić tego grzechu? O co to chodziło? No chodziło tu o to, że to Bóg odpuszcza grzechy, to Duch Święty odpuszcza grzechy, a nie człowiek. Człowiek tylko ma głosić Ewangelię, ma głosić drogę zbawienia, a później relacja między człowiekiem a Bogiem jest taka, że tam już nie ma pośrednika. I wszystko zależy od relacji człowieka z Bogiem. Jeżeli człowiek szczerze chce przebaczenia od Boga, to Bóg mu to przebaczenie da. Dlatego, że jest zapisane w Starym Testamencie już nawet, że Bóg jest bogaty w miłosierdzie i pragnie przebaczać ludziom. No niestety jest tak, jak mówię.
Księża katolicy uzurpują sobie prawo, nawet już nieważne, kto idzie do seminarium, kto staje się tym księdzem, czy jest ktoś sprawiedliwy bardziej czy mniej, chociaż prawda jest taka, że dla Boga nie ma człowieka sprawiedliwego. Nie ma bardziej sprawiedliwego od jednego od drugiego. Wszyscy po prostu są ludźmi podatnymi na grzech i nie ma człowieka, który by choć raz nie zgrzeszył. Także przebaczenie, jakie człowiek chce uzyskać, przebaczenie jest tylko wtedy wartościowe, kiedy jest uzyskane od Boga. Jeżeli ktoś zgrzeszył przeciwko drugiemu człowiekowi, to ten człowiek powinien mu przebaczyć. Tak, ale to przebaczenie to nie wszystko, bo tak jak powiedziałem wcześniej, to przebaczenie usuwa taki ciężar z duszy człowieka, bo nie da się zapomnieć, że ktoś przeciwko komuś zgrzeszył. Nie, to w pamięci pozostanie u jednych krócej, u innych dłużej, ale przebaczenie jest to zdjęcie ciężaru przede wszystkim z siebie i usunięcie takiego listu dłużnego, że ktoś przeciwko komuś zgrzeszył, więc tamten jest mu coś winien, jest coś, co będzie mu winien nawet do końca życia. Nie, przebaczenie całkowicie to anuluje. Daje taką białą kartę, takie jak gdyby człowiek, ten, który przeciwko drugiemu zawinił, jakoby tamten odzyskiwał w pewnym sensie zaufanie. I to o to chodzi. Odzyskiwał czyste konto. Tak jak powtarzam, nie da się od razu zapomnieć o winie tamtego człowieka, ale to jest takie danie mu drugiej szansy. Odpuszczenie mu tego grzechu z poziomu człowieka i uznawanie tego, przebaczenie właśnie powoduje to, że tak jakby dług między ludźmi został spłacony. Ale to jest jeszcze nie wszystko, bo tamten człowiek będzie również musiał prosić Boga, aby Bóg jemu przebaczył, bo on, grzesząc przeciwko człowiekowi, tak samo zgrzeszył przeciwko Bogu. Także tu się krąg zamyka. I dlatego właśnie słowa Jezusa, że jeżeli nie przebaczycie ludziom ich przewinień, to i wasz Ojciec nie przebaczy wam waszych przewinień. I tu właśnie zawiera się w tym Boża miłość. Boża miłość do człowieka, miłość między ludźmi i takiego królestwa właśnie pragnie Bóg. Wracając do Kościoła Rzymskiego, niestety tam wszystko, jak już powtarzałem to tysiące razy, wszystko tam stoi na głowie. Tam najważniejszy jest człowiek, a nie Bóg. Tam najważniejsze jest to, co jeden człowiek musi wykonać względem drugiego, aniżeli wola boska. Pan Jezus jest wystarczającą osobą, ażeby nauczać człowieka jego drogi. Niestety, z racji tego, że Kościół rzymskokatolicki nie głosi Ewangelii, nie głosi tej prawdziwej Ewangelii, tylko swoją, która jest sfabrykowana, taka zmanipulowana, opisana w katechizmie Kościoła katolickiego, ale taka mieszanka informacji, troszkę prawdziwych i reszta fałszywych, jest naprawdę bardzo niebezpieczna dla uratowania człowieka, dla zbawienia człowieka. Bo jeżeli człowiek będzie postępował tak, jak naucza go drugi człowiek, a nie tak, jak naucza go Jezus, wówczas Królestwa Bożego nie osiągnie i w niebie się nie znajdzie. Trzeba sobie to mówić otwarcie i ja to też już nieraz powtarzam, że taka Ewangelia, jaką głosi Kościół rzymskokatolicki, nie jest to Ewangelia, jaką głosił Pan Jezus Chrystus i później apostołowie, a później ich uczniowie i tak dalej, i tak dalej. Ale jest napisane w liście do Galacjan, który napisał Paweł. Zresztą apostoł Paweł napisał około połowę Nowego Testamentu, dlatego warto brać jego słowa na poważnie. On napisał w liście do Galacjan w pierwszym już rozdziale, w tych pierwszych wersetach, że jeżeli by ktoś, nawet anioł z nieba, głosił inną Ewangelię od tej, którą głosili apostołowie, niech będzie przeklęty. I to dlatego Kościół rzymskokatolicki, on nie prowadzi do Boga, on głosi swoją własną Ewangelię, on głosi wielobóstwo, pomoc w różnych innych postaciach, aniżeli tylko Jezus Chrystus. On głosi pomoc w Maryi, głosi pomoc w jakichś aniołach, modli się do aniołów. Ten Kościół jest po prostu kościołem przeklętym. On nie głosi Słowa Bożego, on głosi taką mieszaninę, trochę prawdy, trochę kłamstwa, a jak Pan Jezus mówił, że wystarczy kropla kwasu, czyli kłamstwa, która jest dodana do zaczynu na ciasto i całe ciasto będzie zakwaszone. A kwas jest uosobieniem grzechu, więc z takich nauk katolickich nie może być nic dobrego. Przecież są historie ludzi, którzy odchodzą nagle z Kościoła katolickiego, których dotyka Bóg, Duch Święty ich wyciąga z tego Kościoła. A dlaczego ich jest tak mało? No, dlatego jest ich tak mało, bo nie każdy ma serce otwarte na Boga. Nie każdy chce Go poznawać. Niektórzy po prostu wolą chodzić do Kościoła, ażeby nikt od nich nic nie wymagał i tak będą chodzić rok za rokiem i będą mieć tę złudną nadzieję na zbawienie. Ale dopuszczając się tego wszystkiego, co się dzieje w Kościele katolickim, dzisiaj się modlą do Jezusa, za godzinę do Maryi, później do aniołów i zawsze kończą mszę, w cudzysłowie świętą, modlitwą do Michała Archanioła, a to nie jest to, czego chce Bóg. I tacy ludzie, którzy nie mają miłości Boga, to Bóg ich nie będzie wybierał. Ja też mam w rodzinie takich ludzi, w zasadzie dziewięćdziesiąt procent mojej rodziny jest katolicka i ja wiem, że oni do kościoła chodzą dla samych siebie, dla obowiązku, a nie dlatego, że porywa ich miłość do Jezusa. Ja to widzę i o tym mówię otwarcie, ale tylko tutaj na kanale, bo w rodzinie ludzie Reagują wrogością, kiedy ja o tym mówię, dlatego staram się nie wprowadzać już więcej takich zawirowań, bo oni nie są gotowi do tego, ażeby wysłuchać ani Ewangelii, ani prawdziwej nauki z Pisma Świętego płynącej. Ja nie jestem do nich wrogo nastawiony, ale to oni są nastawieni wrogo i do mnie, ale przede wszystkim do nauk, które płyną z Pisma Świętego. Ja je tylko powtarzam. Ja nic nowego nie wymyślam, ja tutaj nie wprowadzam jakiejś własnej filozofii. Ja mówię tylko to, co mówi Bóg, a nie to, co mi się wydaje, jakieś moje interpretacje. Błogosławię wszystkich, Ewangelist Dawid.